Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Xayan, witam was już w piątym chyba odcinku z Pokemon Emerald. Musicie wybaczyć, bo ostatni odcinek był nagrywany jakoś w połowie wakacji. Teraz mamy 10 września, jutro wam to jakoś postaram się wrzucić. Jeśli film ci się spodoba, jak i na razie seria ci się podobała, to zostaw łapkę w górę i subskrypcję, wbijaj na Discorda w opisie. Wiem, że tam nic nie ma, ale jeśli będzie dużo osób, to może ktoś zacznie pisać. Czaisz, nie? Jakby przyjdź. No, dobra, co tam, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Dobra, no to chyba wszystko <laughs> mamy zaliczone na wstępie, więc już bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Dobra, po ostatnim odcinku pojechałem na wakacje, nie pamiętam absolutnie, co robiłem. Pamiętałem, że mam podekspić Pokemony i to przed chwilą zrobiłem, każdy na 18 poziom. W dzisiejszym odcinku bijemy lidera sali. Nie mam pojęcia, jak się nazywa lider. Okej, lider BRAWLY. Okej, Brawly w Dewford Town, sala. Fala waleczności, tak, bo to jest sala typu walczącego, dlatego wybrałem sobie już wstępnie Ralts. Wingull by oczywiście mógł pójść, bo ma tego <laughs> skrzydło atak. Tak, skrzydło atak. Wing atak ma oczywiście. No i co, powinniśmy sobie poradzić, mamy dwa super efektywne Pokemony. Dobra, a racja, bo my tu nic nie będziemy na początku widzieć, ale z każdą kolejną pokonywaną osobą będzie coraz lepiej. Hej, jak tam kandydacie na mistrza Xayan? Lider sali Dewford BRAWLY używa Pokemonów walczących. Wystawienie przeciwko niemu Pokemona typu normalnego to pewna przegrana. Walczące Pokemony rozwalają Pokemony normalne, więc uważaj. Co gorsza, w sali jest ciemno, jak na dnie oceanu, ale zrobi się tu jaśniej, kiedy pokonasz kilku trenerów. No to do roboty, czyli dokładnie to, co wam powiedziałem. Teraz musimy ich szukać, tylko czekaj, czy tu może być ukryty item? Nie, ale zawsze trzeba tu szukać ukrytych itemów. O, tu może być, albo tu, ale nie ma. <laughs> W dół, o, mamy pierwszego trenera. Nie waż się mnie ignorować, to nie będzie moja wina, jeśli przegrasz. No raczej nie przegram, ale jakbym przegrał, to twoja wina. Jo, ona lata. Dobra, Meditite, nie powinno być żadnego problemu. Dobra, co my tu mamy? Konfuzja. Cierpliwość. Czy zabijemy go na hita? Nie, a myślałem, że tak, bo ma średnią obronę z tego, co pamiętam. Przynajmniej tak wygląda. Ale dobra. Ile expa za niego, bo to jest bardzo ważne. 200. No dobra. Mogło być lepiej, widzicie, powiększyło się wszystko. Wszystko się zgadza.
Dobra, ale szukamy dalej trenerów. Może tu jakiś? Nie, bo tu już będzie do lidera. Ale... O, tu jest gościu. O, dwóch! Podwójna walka. Mam nadzieję, że drugi jest Wingull wybrany. Otóż to, no to robimy. Tutaj ta konfuzja, skrzydło, broń. Powinno, okej, czyli mogłem dwóch jednym zaatakować, to było faktycznie lepszym wyborem. Jak tam se, dobra. Łypanie zostało użyte. <laughs> Cieszę się, że nie tylko ja się śmiałem z łypania. Dobra. Co my tu dalej mamy? Macie jeszcze coś dla mnie? Czy nie za bardzo? Okej. Zostali pokonani marynarz i wojowniczka. Ej, porządny ten marynarz. Dobra, mamy hajsik. Okej, już tak, już bym widział bardziej gdzie iść. Dobra, co my tu dalej? Gdzie? Ej, to jest większe niż myślałem. Dobra, BRAWLY nie musi się w to mieszać. Ciągle się boję, że przeczytam to jako Broly, ale to nie jest Broly. Broly to był chyba w Dragon Ballu, albo coś w tym stylu. Tak? Chyba... No, coś tak? Tak mi się kojarzy. Dobra. Meditite kolejny. Powtarzają wam się te Pokemony, trochę nuda, nie? W tym odcinku musimy coś porobić, nie? Bo ja trochę nie wiem co, pokonamy tego lidera, nie wiem co tam czeka dalej. Popłyniemy pewnie do jakiegoś nowego miasta. W ogóle, to se pogadam teraz, bo w sumie na tym chyba powinna ta seria polegać. Miałem w planach zrobić kilka innych odcinków, niekoniecznie o Pokemonach, mogą być o Pokemonach, nie muszą, ale takie bardziej, nie wiem jakie, takie inne. <laughs> Nie gameplay, tylko coś innego. I miałem w planach, rozpisałem sobie w telefonie kilka pomysłów na odcinek. Na przykład odcinek by się nazywał Najlepsza bijatyka wszechczasów. No i nie wiem, ja bym w to kliknął ten odcinek, ale czy ktoś inny by w to kliknął? Nie wiem. Pan Christian. Okej, stopę mi pokazuje gość. Czy tu coś jeszcze będzie? Jak tu se pójdę? Oj, tu chyba tak będą. Mamy kolejnego pana Christiana, czy nie Christiana, tylko że no, Karate Kid, no. Czarny pas Takao. Takao ma Machopa.
Jestem ciekaw, co będzie miał lider. No, zgaduję, że jakąś maczołka, żeby nie być taki słaby. To już druga sala, przypominam. Pierwszą pokonaliśmy bez żadnych problemów za trzecim razem, więc jesteśmy chyba niepokonani jeszcze na razie w tej serii. <laughs> Dobra, co my tu dalej mamy? Czy tu coś jest? Oprócz dziwnych korytarzy, które by zakładały, że tu będzie jakiś item, ale nie ma itemu, czemu mnie oszukujecie? Pójdziemy do góry, nie mam pojęcia, gdzie iść. Dobra, mamy cię. Broly. <laughs> Broly chyba. Zapiszmy sobie grę. Nie wiem, czemu sobie zapisuję grę właściwie. Po co ja to właśnie zrobiłem? Przecież Shift F1, o super. Ja autentycznie nie wiem, jakoś dostałem laga mózgu, po co ja zapisuję grę? Nie leczę tego Raltsa, wystarczy mi. A, miałem czytać. Wzburzone fale tych okolic zahartowały mnie, a czarne jak smoła jaskinie mnie umocniły. A więc chcesz mnie wyzwać? Zobaczymy, z jakiej gliny jesteś ulepiony. Tak, według wielu mitologii i religii człowiek został ulepiony z gliny, więc wszystko się zgadza. Nie wiem z jakiej konkretnie. Mama Chopa jednak, ale na 16. No to tak niby nie najgorzej, ale jednak gościu mogłeś się bardziej postarać, ponieważ mam wrażenie, że wtedy machopy na mniejszym poziomie się biło trudniej. Ale dobra. Na dwie konfuzje padłeś, ale też zabrałeś mi sporo HP. Więc prawdopodobnie Wingull będzie ucieszony, dostanie swoją szansę u lidera. Meditite. Meditite'a na dwa hity powinienem pokonać, ale jeśli będzie właśnie miał jakiś lepszy poziom, to nie wiem. Używa Focus Energy. To na razie dla mnie dobrze, a też jednocześnie zaraz pewnie dostanę porządnie. Okej, konfuzja. To mi się podoba. I o, no perfekcyjnie. Okej, drugi Focus Energy. Jeśli ja go teraz nie zabiję, zabiłem, no to ten Focus Energy to wiesz, gdzie sobie możesz wsadzić. I Makuhita. Makuhita git. Makuhita to jest właśnie jedyny tutaj gościu, który pomógł mi levelować Pokemony. Ralts ma w ogóle 19 poziom, nie wiem, czy zwróciliście uwagę. A ja bym nie chciał, żeby on mnie teraz zabił. Aha. Bo nie wiem, na którym Ralts ewoluuje. A se sprawdzę, poczekajcie. Dobra, chill, według Bulbapedii ewoluuje na tym, na 20 poziomie, więc możesz se umierać. Nie wiem jak Wingull, pewnie też podobnie. Nie wiem jak Aaron.
Ja myślałem w ogóle, że Wingull i Aron na 18, ale jednak nie. Aron będzie bardzo długo ewoluował, nie? W Agrona. Tak, Agron się chyba nazywał ta ostatnia jego forma. To jakiś będzie pewnie 50 poziom, zgaduję. Nie no, może nie. Musiałbym sprawdzić. Ale to może już po odcinku. Dobra. Widzimy nagle wszystko. I co, powiesz mi coś? Odznaka pięści od Brawliego. Dobra. Oznaka pięści sprawia, że wszystkie Pokemony do poziomu 30, nawet te, które uzyskałeś w wymianie, będą ci całkowicie posłuszne. Dodatkowo będziesz mógł teraz użyć poza walką ruchu błysk. To fajnie, że on mi już nie jest przydatny. Bo powinienem najpierw pokonać lidera, a potem iść do jaskini. Ale wiecie, jak to bywa. A co jest to ruch? Jakiś atak dostałem. Okej, i mamy Brawliego w Pokenawie. No. Ta sala, powiem szczerze, dupy nie urwała. Może pójdźmy po prostu dalej i to przemilczmy. Dobra, przydałoby się pojechać gdzieś, popłynąć. <clears throat> Ahoj, no to widać, że już od razu gościu z Czech. W ogóle jak byłem za granicą, jakby to jest pewnie dla was normalne, bo proste, że wy jesteście tak bogaci, że co chwilę gdzieś lecicie. Za granicą dla ludzi nie istnieje język polski, według nich w Polsce się mówi po czesku. I mówisz do gościa, że jesteś z Polski, a on ci odpowiada ahoj. Dobra, dla ciebie zawsze wypłynę w morze. Dokąd płyniemy tym razem? Petalburg to było, tak, był Petalburski las, to tam stamtąd przyszliśmy. To jest teraz Slateport. Slateport, no. Żagle na maszt, dobra, płyniemy. Dawaj. O, tu będą trenerzy. Jak będę znał surfa, to można tu podekspić. Ej, tu coś było. Statek jakiś. Będzie trzeba to potem sprawdzić. Dobra, ahoj, dobiliśmy do Slateport, Slateport. Slateport brzmi śmieszniej. Lepsze jest. Sądzę, że teraz odwiedzisz KPT Rufę i dostarczysz mu towary, Davon. On się mnie pyta. Ja nie wiem, co on robi w sumie, po co tu jestem. Mamy tu trenerów, aczkolwiek teraz poćwiczyłbym Arona i Growile'a. Nasz zamek z piasku budujemy już bardzo długo. A, wy się nie bijecie. A, to Grovyle był na pierwszym? Dobra, no to Growile'a. Ty się bijesz? Dobra, ty się bijesz. Przybijałem do wielu portów na świecie, ale Slateport jest najlepsze. No i dobra.
No to był w tylu portach, to musi mieć dużo świetnych Pokemonów. No i właśnie widzę, że nie ma. Ale dobra, od biedy Wingull na 12 też da trochę expa. Musimy poznać w końcu jakiś trawiasty atak dobry, a nie absorba. Dobra, quick attack. Lecimy dalej. Co my tu mamy? Ty się bijesz, ty się bijesz, dobra. Marill, szybki atak powiedzmy. Okej, 19, dalej nic nie zna, nie? Poznaj jakiegoś Wayne Whipa, cokolwiek. <laughs> Nie wiem, Razor Leafa. Wingull. Dobra, z Wingullem będzie prościej. Od razu się podleczymy. Jest tam jakiś osamotniony dzieciak, też się chce bić. Nie ma problemu, mordzia. Dobra, Zigzagunek pokonywany. Mamy tu jakiś item, ale najpierw musimy jeszcze stoczyć walkę. Nawet dwie. No to Aaron se powalczy też. Dobra, absorpcja. Co ja zrobiłem? Absorpcja tutaj. I rzut błotem tutaj. Zobaczmy, czy moja taktyka zadziałała. No ten tentakul średnio. O nie, nie, nie. Użył. I co? Ani to super efektywne, ani nic. Myślałem, że to jest szczerze elektryczny Pokémon. Może jest. To taran tutaj. Szybki atak. Uuu. Teraz uderzył. Oczywiście ten siebie sam uderza. Taran. Uuu, taran był mocny. Jeszcze raz. Tutaj szybki atak, tutaj taran. Szybki atak, taran. Aaron ma ogromną tą statystykę ataku. Co? Lola zarejestrowana. To są jakieś dzieci, bo są ich numery telefonu. Aaron. Atak 31, specjalny. Nie, to nie wygląda jakoś specjalnie mocno. No. Szczerze myślałem, że jest trochę lepiej, ale nie najgorzej. Mikstura. Sorry, że tak pociągam nosem, ale oczywiście zawsze jak muszę nagrywać, to nagle jestem chory. Co tu się dzieje? Woda w tej okolicy jest czysta, ale mojemu zigzagonowi zdarza się zbierać z brzegu śmieci. Brudna woda zmienia się w deszcz i zasila rzeki, z których później pijemy. Jeśli będziemy zanieczyszczać morze, to kiedyś się to na nas odbije. Właśnie, pamiętajcie o tym. Dbajmy o środowisko, tak? A już mogę powiedzieć, że ten film jest edukacyjny?
Dobra. Yo, trenerze, czy może pić ci się chce, a może nie? A jeśli tak, to nie wiesz gdzie? Wstąp do mojego taty, ugości on cię. Ale powiedziała, nie? I co, czym mnie ugościsz? Jestem właścicielem domku nad morzem, nazywaj mnie Pan Ocean. To, co kocham najbardziej, to zacięte walki Pokémon. Pozwól mi sprawdzić, czy się do takich nadajesz. Jeśli pokonasz tu wszystkich trenerów, dostaniesz nagrodę. Dobra, ej, w sumie, ej, nigdy szczerze chyba nie byłem w tym budynku, bo myślałem, co to za budynek i nie wejdę, ale zobaczymy. No, w sumie dobra. Wszystko dobra. Goldeen, ej, to z tego będzie expa sporo. Absorpcja, jeszcze się uleczę. Dobra, 20 poziom. Dalej nie zna żadnego ataku trawiastego fajnego. Jeśli szukasz tu przeciwnika do walki, nie znajdziesz bardziej napalonego trenera niż ja, koleżko. No dobra, no to dawaj, walcz. Absorpcja, raz. Tentacool, absorpcja. Uuu, zatrułeś mnie, niemiło. I Machop. Będziemy się leczyć tą absorpcją. I dawaj mi tu. Prowadzę się do możemy tylko z tego powodu. Co? I jaki tu jest jeszcze? A, tu jest jeszcze trener. No to dawaj. Leczymy się jeszcze na szybko. Mam antidotum, ale nie będę go zużywał. Bo szczerze nie potrzebuję. Gorący jak wulkan, te walki płonęły, jestem bardziej niż zadowolony. W ramach podziękowania za tę gorącą falę zwycięstw chciałbym ci coś dać. Pół tuzina butelek napoju gazowanego. Napój gazowany. I co to robi? Pewnie leczy Pokemony, nie? Coś w stylu potionka. Ej, 6! Przywraca 60 punktów HP? Boże! Czemu ja tu nigdy nie chodziłem? Przecież to jest taki game changer. Dobra, teraz szybko jakiś Pokémon Center. Proszę, ja wiem, że tu fabuła, ale to zaraz, później, kiedy indziej. No i dobra, na razie to chyba wszystko w tym odcinku. Wyszedł nie najdłuższy, nie najkrótszy, tak powiedziałbym, że nawet idealnie. Jeśli ci się spodobał, to jeszcze raz zostaw łapkę w górę i subskrypcję, dołączaj na Discorda, napisz jakiś fajny komentarz. No i co, dzięki za oglądanie, mówił Xayan, siema.